L4 ratunkiem dla marszałka Hołowni. Dzień dobry Państwu, Anna Cholewińska na kanale Jana Pińskiego. Jestem prawnikiem od ponad 40 lat. Przepraszam, od ponad 30, <laughs> dopiero 55, dopiero albo aż. W tym czasie przez ponad 25 lat wykonywałam zawód radcy prawnego. Reprezentowałam wielu klientów w sprawach cywilnych, częściowo również administracyjnych, niektórych karnych. A dzisiaj, proszę Państwa, odpowiem na niektóre Państwa pytania, które zadają Państwo pod różnymi nagraniami. Jest mi bardzo miło. Dziękuję szczególnie za te krytyczne. Dziękuję szczególnie za te, które mnie korygują. Ale również bardzo Państwu dziękuję za te, które są takim dla mnie wsparciem w mojej pracy, w tym, co robię. Jak również odczuwam, że jest między nami taka więź komunikacyjna, mimo że się nie widzimy, Państwo widzicie tylko mnie. Ja wiem, że Państwo mnie słuchają czy oglądają. To są w sumie tysiące osób, także ta wymiana myśli i taka jakaś taka łączność <laughs> internetowa i komunikacja w tych sprawach dla Polaków istotnych, politycznych, społecznych, różnych. No, jest mi miło, że mogę w tym uczestniczyć i że jestem osobą, z którą Państwo po prostu jakoś się komunikujecie w postaci chociażby właśnie pisania i publikowania tych komentarzy. Jeden z widzów, Stanisław Kowalczyk, 7114, 5 dni temu pod nagraniem prawnik Anna Cholewińska o tym, dlaczego Hołownia powinien przestać być marszałkiem Sejmu, napisał widz takie zdanie, taki komentarz. A przepraszam, neosędziowie przyjęli te stanowiska, powinni być sądzeni za zdradę stanu. Bez tego Polska będzie krajem bezprawia. Ja tutaj na razie zacznę od neosędziów, bo przeczytałam fragment, który sobie zaznaczyłam jako drugi, a przeczytałam komentarz jako pierwszy, ale w porządku. Ja nie wypowiedziałabym się może tak ostro na dzisiaj, że neosędziowie, którzy przyjęli te stanowiska, powinni odpowiadać za zdradę stanu. Wszystko zależy od tego, co czynią, to znaczy jak się zachowują, jak się wypowiadają, co podpisują, w czym uczestniczą, czy się wyłączają, czy zgłaszają na przykład zdania odrębne, tak jak przypomnę, było trzech sędziów, które zgłosiło zdania odrębne przy tym słynnym postępowaniu, jeśli chodzi o podejmowanie uchwały o ważności wyborów, zresztą przez Izbę Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, która co do zasady nie jest sądem i nie ma w ogóle żadnego upoważnienia, żeby jakiekolwiek skuteczne uchwały podejmować.
Natomiast myślę, że można by było w kontekście odpowiedzialności prawno-karnej rozważać przekroczenie uprawnień, czyli artykuł 231 kodeksu karnego i na tym na razie zakończę, bo też nie chciałabym potem być odebrana w taki sposób, że najpierw krytykuję straszenie postępowaniem karnym, krytykuję groźby karalne w stosunku do różnych ludzi, a potem sama rozkładam na czynniki pierwsze, którego to sędziego można by było za co pociągnąć do odpowiedzialności karnej. Krótko mówiąc, za taki czyn grozi do 3 lat pozbawienia wolności, więc jeszcze na te 3 lata do paki, którego neosędziego posadzić. Także ja w taką retorykę bym na razie tak głęboko nie chciała wchodzić. Niemniej jednak tak, cieszę się, że jest odzew, że widzowie zwracają uwagę na to, że jednak odpowiedzialność prawna tych neosędziów powinna mieć miejsce w takim czy w innym kierunku i że no, trzeba brać pod uwagę, że to są jednak prawnicy, że to są osoby z wykształceniem prawniczym, czyli trudno przyjąć by było takie tłumaczenie, że nie wiedzą, co czynią. A jeśli chodzi o tytuł naszego spotkania i tytuł tego nagrania, czyli ratunkiem dla marszałka to L4, tak zrobił Kiszczak, to taki komentarz zamieścił pod właśnie tym nagraniem, dlaczego Hołownia powinien przestać być marszałkiem, widz Walenty Osuch. I <laughs> powiem tak, rozbawił mnie ten komentarz. Uważam, że bardzo trafny, bardzo panu dziękuję za zamieszczenie tego komentarza. I no, powiem tak, i mnie rozbawił i jednocześnie zasmucił. Nie dlatego, żebym miała jakieś zastrzeżenie do treści tego komentarza, tylko rzeczywiście no, mamy do czynienia z taką oto sytuacją, że stan psychiczny niektórych osób w państwie, w tym pana marszałka, bo już o stanie psychicznym pana prezydenta Dudy się ostatnio wypowiadałam, także na ten moment przy tym komentarzu to już odpuszczę panu prezydentowi Dudzie no dalsze odnoszenie się do jego zachowania, mowy ciała i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o stan psychiczny pana marszałka Szymona Hołowni, to nawet ostatnio pan Zimo, który zna pana marszałka z tej no, jednej, że tak powiem, grupy politycznej Polski 2050, mówił o tym, że bardzo ciężko pan marszałek Hołownia zniósł wynik wyborów prezydenckich, tę druzgocącą porażkę, że w ogóle jest w kiepskim stanie psychicznym. I proszę państwa, tak zupełnie na poważnie. Owszem, nieraz komentuję osobę pana marszałka w sposób taki no, ostry. No ale jest to marszałek Sejmu. Musi mieć twardą skórę. Mamy sytuację najpoważniejszego kryzysu konstytucjonalnego od bardzo wielu lat w Polsce.
Jest na pewno języczkiem uwagi ze względu na jego doniosłą rolę konstytucyjną i kwestię zwołania Zgromadzenia Narodowego, i kwestię ewentualnego przejęcia obowiązków prezydenta bądź nie przejęcia tych obowiązków, wypowiadania się na ten temat, różnych spotkań i tak dalej. To są okoliczności, które dla przeciętnego człowieka są na pewno bardzo trudne. I tak czysto po ludzku trudno jest wymagać od polityka, żeby długo wytrzymywał miesiącami taką presję bez uszczerbku dla zdrowia psychicznego. I wydaje mi się, że bądźmy też dla pana marszałka wyrozumiali i spolegliwi w tym wymiarze, że jeżeli uzna, załóżmy również za jakąś radą lekarza czy lekarzy, że dla jego zdrowia będzie lepiej, jeśli po prostu przez jakiś czas zajmie się podreperowaniem zdrowia i regeneracją sił, to pozwólmy mu na to. I nie krytykujmy, gdyby marszałek Sejmu Szymon Hołownia podjął decyzję o tym L4 czy o jakiejś dłuższej przerwie ze względu na stan zdrowia, nie krytykujmy go za to, że ucieka od odpowiedzialności, bo my nie wiemy tak naprawdę, jaki jest do końca stan zdrowia pana marszałka. Natomiast to, co widać w przestrzeni publicznej, a pan marszałek przecież, no, mówiąc krótko, w mediach funkcjonował bardzo wiele lat i dobrze wie, co to znaczy widzieć po kimś na pewnego rodzaju kryzys psychiczny. On jest usprawiedliwiony. Tak jak powiedziałam, normalny, przeciętny człowiek takiej wielomiesięcznej jatki politycznej by nie wytrzymał. Natomiast o czym to świadczy? To świadczy o tym, że teraz potrzeba osoby, która jest stabilna psychicznie. Teraz potrzeba osoby na stanowisko marszałka Sejmu, która no, nie będzie rozchwiana emocjonalnie, która nie będzie miała jakiegoś ostrego stanu, na przykład depresji czy załamania nerwowego. Z tego względu tak, nie tyle, no, dla pana marszałka L4 może być ratunkiem w tym sensie, że kolejne tygodnie czy aktywne uczestnictwo w tym piekle politycznym, uwzględniając również 6 sierpnia i tak dalej, no może ten stan zdrowia pana marszałka pogorszyć. Więc ja osobiście nie mam nic przeciwko temu, żeby pan marszałek na L4 się udał. Teraz jeśli chodzi o następny komentarz, tak wybiórczo wybrałam kilka, kilkanaście, a wszystkie czytam. Naprawdę wszystkie czytam. Ja przepraszam bardzo, bo obiecałam kiedyś i oczywiście, no nie przepraszam, no nie spełniłam tej obietnicy. Nie jestem w stanie odpowiedzieć na wszystkie Państwa komentarze, ani się odnieść. Wydawało mi się, że będzie ich mniej, że te moje nagrania nie spotkają się z aż takim odzewem z Państwa strony. Jest mi bardzo miło, ale też proszę w związku z tym o wyrozumiałość, że ja po prostu nie jestem w stanie do wszystkich się odnieść.
I teraz bardzo ciekawy komentarz, proszę Państwa, pod nagraniem, kto naprawdę rządzi w Polsce. Prawnik Anna Cholewińska o tym, że w Polsce rządzą szantażyści. Po pierwsze, było sporo komentarzy i słusznie, że na początku w słowie szantażyści był błąd ortograficzny przez RZ. Zgłosiłam tę sprawę do redakcji, zostało to poprawione, ale irytacja widzów była widoczna i słusznie. Przy okazji również a propos błędów bardzo Państwu dziękuję za wszystkie poprawki, za wszystkie wpisy, które dotyczą moich błędów językowych. Ja jestem wprawdzie humanistką z wykształcenia i z zamiłowania, natomiast nie jestem wolna od błędów i przyznam przed Państwem, że jest mi wstyd z tego powodu, że nadal jakieś błędy jeszcze językowe się zdarzają. Mamy piękny język polski i cieszy mnie to, jestem wdzięczna za wszystkie sugestie, kiedy te sformułowania są niewłaściwe, jakieś końcówki mianownika, dopełniacza, wszystko jedno, kiedy niewłaściwie używam czy odmieniam niektóre słowa i błędy czy stylistyczne, czy gramatyczne. Jestem za to wdzięczna, proszę Państwa, bo jestem za tym, żebyśmy dbali o piękno naszego języka. I robicie to Państwo, te poprawki zgłaszacie w komentarzach w sposób bardzo kulturalny, bardzo sympatyczny. Bardzo Państwu za to dziękuję i jeszcze raz bardzo przepraszam, bo jest mi wstyd, że takie błędy mi się zdarzają i proszę Państwa o wybaczenie i wyrozumiałość. Przy okazji było kilka uwag przesympatycznych odnośnie mojego błędu, kiedy używałam słowa w cudzysłowie zamiast w cudzysłowiu. I jedna z pań nawiązała do profesora Bralczyka, który użył takiego słowa na 4 litery, żeby jak ktoś się będzie wahał, czy w cudzysłowie, czy w cudzysłowiu, żeby się zastanowił, czy chodzi o w dupy, czy tu. No, krótko mówiąc, już teraz do końca życia zapamiętam, że nie w cudzysłowiu, tylko w cudzysłowie. Dzięki temu przykładowi zacytowanemu z wypowiedzi pana profesora Bralczyka. Również przepraszam panią Katarzynę Augustynek, gdzie pomyliłam kilkakrotnie nazwisko i zamiast Katarzyna Augustynek mówiłam Katarzyna Augustyniak. Bardzo panią przepraszam, pani Katarzyno, jeżeli te nagrania jakoś do pani czy dotarły, czy zrobiło się pani przykro. Ja też nie lubię, jak ktoś moje nazwisko przekręca, nawet jak jest to jakieś niezamierzone, bo siłą rzeczy wszystkim się kojarzy przekręcanie czyjegoś imienia czy nazwiska z jakimś tam lekceważeniem, tak, danej osoby.
I mogła się Pani poczuć po prostu dotknięta. Także jeżeli mój błąd sprawił Pani przykrość, a sprawił czy nie sprawił, to Pani tylko wie. W każdym razie Panią bardzo przepraszam i również przepraszam widzów, szczególnie tych, którzy sympatyzują z Panią Katarzyną Augustynek, bo mogli się po prostu czuć podirytowani, że może co do samej treści komentowania tej nieszczęsnej sytuacji z ułaskawieniem pana Bąkiewicza za przestępstwo przemocy fizycznej w stosunku do pani Katarzyny Augustynek, że komentarze są może co do samej treści zasadnej, ale irytujące mogło być i może być przekręcanie nazwiska. Także jeszcze raz przepraszam i bardzo dziękuję za zwrócenie mi uwagi. Także upoważniam wszystkich Państwa do tego, że jeżeli zauważą Państwo błędy po mojej stronie, proszę pisać i proszę mi zwracać uwagę. Wyrażam wdzięczność, w niczym mnie to nie dotyka. Kochajmy wszyscy nasz język polski, bo to jest nasze wspólne dobro narodowe. I przechodząc do kolejnego komentarza. Komentarz pod filmem Kto naprawdę rządzi w Polsce? Prawnik Anna Cholewińska o tym, że w Polsce rządzą szantażyści. Pan Hipolit podpisał się, wpisał się w ten sposób. Uważam, że minister sprawiedliwości Bodnar jest idealnym ministrem Jarosława Kaczyńskiego i to w dodatku w obcym, wrogim rządzie. Jest to najlepszy minister, jakiego kiedykolwiek miał Jarosław Kaczyński. Pan Bodnar w rządzie Donalda Tuska bardzo skutecznie blokuje prokuraturę, na przykład sprawa dwóch wież i prokurator Ewy Wrzosek. Bardzo skutecznie blokuje wszelkie rozliczenia. Bardzo skutecznie blokuje takie doraźne zagadnienia jak przeliczanie głosów w wyborach prezydenckich. Wprost idealnie realizuje politykę Kaczyńskiego i Ziobry. Ponadto jest jeszcze jeden wielki bonus. Gdyby rząd Donalda Tuska dotrwał do końca kadencji, to wściekli na KO wyborcy, wściekli na przykład za brak rozliczeń PiS na Kaczyńskiego, a Kaczyńskiego i Ziobry w szczególności, już nigdy nie wybiorą Platformy Obywatelskiej do Sejmu i Senatu. Ludzie będą się czuli okłamani i oszukani. Wtedy prawdopodobnie Platforma Obywatelska się rozpadnie i zniknie z polskiej polityki. Podobnie jak zniknie skompromitowany wtedy Donald Tusk. A wszystko to za sprawą ministra Bodnara. Czyż nie jest to wręcz idealny minister Jarosława Kaczyńskiego i Zbigniewa Ziobry? Bardzo panu dziękuję za ten komentarz. Panie Hipolicie, nie wiem, czy ma pan tak naprawdę na imię. Taki jest nick w komentarzu. Świetny komentarz, celny komentarz. Pomyślałam, że go przeczytam na głos właśnie w tym nagraniu.
Bo wydaje mi się, że bardzo wielu widzów kanału pana Jana Pińskiego podziela pana zdanie. Ujął to pan po prostu fenomenalnie. Fenomenalnie pan podsumował i bardzo trafnie, na czym polega to, że pan Bodnar jest idealnym ministrem pana Jarosława Kaczyńskiego. Dość przypomnieć, że ten komentarz pana Hipolita był zamieszczony 8 dni temu, a stosunkowo niedawno, bo kilkadziesiąt godzin temu, brat pana Bodnara dostał nominację generalską od prezydenta Dudy. No to nic dodać, nic ująć. To się po prostu to, co się dzieje, już potem w wpisie pana Hipolita, co obserwujemy, to tylko potwierdza niezwykłą trafność tego spostrzeżenia i tej analizy i tych sformułowań. Także bardzo panu dziękuję. Państwa zachęcam też do takiego pisania, nawet bardziej obszernego. Jeśli państwo macie ochotę po prostu wyżyć się pisząc, to proszę <laughs> bardzo, ja to przeczytam. Mnie państwa wpisy nie męczą, jeśli chodzi o długość. No i teraz tak, jeżeli chodzi o tę książkę Debil, słynna sprawa z tym, że Empik zawiesił sprzedaż książki Debil, tam są jeszcze inne perturbacje, no ale coraz więcej redakcji też się z tego faktu śmieje i myślę, że jest tak, jak napisał pan Zbigniew 1508 pod nagraniem Sprawa Debila, prawnik Anna Cholewińska o tym, czy pisarz Jakub Żulczyk miał rację. Napisał tak: Jakub Żulczyk <laughs> miał i 1000% racji i tego określenia nikt i nic nie zmieni po wsze czasy. No, mówiłam o tym, że sam proces przeciwko panu Jakubowi Żulczykowi, tak zwany proces o debila, czyli o wpis pana Jakuba Żulczyka na Platformie X w 2020 roku w związku z wyborami prezydenckimi w Stanach Zjednoczonych i tym, jak w nieudolny i nieprofesjonalny i bardzo kompromitujący dla prezydenta Dudy sposób pan prezydent się wtedy, że tak powiem, nie odnalazł, bo nie można powiedzieć, że się znalazł w danej sytuacji, tylko się nie odnalazł. No to jest teraz takim wiralem, bo wraca <laughs> temat, może to tak jak dzisiaj była mowa na kanale Goniec, że może nie wszyscy tak znali panią doktor Aleksandrę Sarnę, nie znali tej książki, nawet może o wiele osób nawet sympatyzujących z obecną władzą nie wiedziała, że taka książka została wydana, no to teraz się dowie. I popularność tej książki niewątpliwie wzrośnie, także nikt tu nikomu nie zrobił krzywdy, ani wydawnictwu, ani autorce, ani książce. Myślę, że jeżeli ktoś chciał dokuczyć wydawcy, czy myślę, że to nie chodziło o dokuczenie, tylko jakieś takie zupełnie Jeśli chodzi o wizerunek i marketing, no takie nierozsądne, takie krótkowzroczne i powiedziałabym wręcz głupie posunięcie, bo ktoś, kto rzeczywiście jest takim marketingowcem z krwi i kości, nigdy w życiu by czegoś takiego nie zrobił. Ja oczywiście nie jestem w zarządzie Empiku i nie jestem doradcą zarządu Empiku, co powinni zrobić w tej sytuacji, ale paradoksalnie jakiś temat, można powiedzieć, niszowej książki z punktu widzenia Empiku stał się dla nich wizerunkowym kukułczym jajem. Powinni coś z tym zrobić. No ale wracając do tematu. Genialny komentarz pod tym filmem Sprawa Debila. Mariusz Holub 1175 napisał tak. A Mein Kampf Hitlera można kupić. Tak, proszę Państwa. Mein Kampf Hitlera można kupić w Empiku. A debila nie. No właśnie. Proszę Państwa, jeszcze tak. Kończąc ten temat na razie takich krótkich moich odniesień do Państwa komentarzy, bo jest ich sporo, a nie chciałabym Państwa zanudzić tym, że wprowadzę do tego nagrania taki groch z kapustą, czyli komentować będę od Ajnasza do Kajfasza o wszystkim. Niemniej jednak wracając do tego, od czego żeśmy zaczęli, to znaczy do sprawy pana marszałka Hołowni, jego ewentualnego stanu zdrowia i jego ewentualnej absencji może przez dłuższy czas, dopóki się nie zregeneruje. Proszę Państwa, bardzo wymowny jest sondaż Ibrisu na grupie, tu jest chyba 1000 ponad osób, 1071 osób. Sondaż był przeprowadzony w dniach 11-12 lipca bieżącego roku, przeprowadzony metodą telefonicznych, standaryzowanych wywiadów kwestionariuszowych wspomaganych komputerowo CATI. I teraz tak, z tego sondażu wynika, że 82,2% nie ufa Szymonowi Hołowni, nie ufa marszałkowi Sejmu. Zaledwie 14,5% deklaruje zaufanie do marszałka Sejmu Hołowni. To był sondaż przeprowadzony, proszę Państwa, już po tej wizycie, kiedy pan Szymon Hołownia jako marszałek Sejmu odwiedził Adama Bielana w jego prywatnym mieszkaniu w nocy. To dużo mówi panu marszałkowi. To dużo mówi politykom z jego otoczenia.
To dużo mówi również takim temu, jak należy oceniać, jak tak naprawdę społeczeństwo ocenia te publiczne wyjaśnienia pana marszałka o tym, że zamach stanu to nie jego rękami, to nie ze mną, te wszystkie nerwowe wyjaśnienia, to nie czekanie nawet na pismo pana ministra Bodnara do niego, chociaż na temat tego pisma to powinno być osobne nagranie i będzie osobne nagranie, bo co do, powiedziałabym, takiej wiedzy prawniczej pana ministra też mam no, jakieś swoje uwagi. Ono jest, ono zostało sporządzone, wysłane do pana marszałka, ale za mało w nim takich konkretów odnośnie wniosków, krótko mówiąc, rekomendacji pana ministra sprawiedliwości, co dalej. I powiem tak, pan marszałek Sejmu możliwe, że już sobie zdaje sprawę, jak zaufanie do niego po prostu legło w gruzach. I nie jest do odbudowania zaufanie pana marszałka Sejmu na ten moment w taki sposób, żeby mógł być z poziomu tego zaufania pan marszałek zadowolony. Stąd jakaś przerwa w karierze politycznej, bo może nie jest jeszcze gotów do odejścia, ale jakaś przerwa, jakieś zwolnienie lekarskie, jakiś oddech, przyjrzenie się z boku sobie, swojej przyszłości, chyba byłoby dla pana marszałka Szymona lepsze niż powrót szybki z urlopu tak zwanego wypoczynkowego i powrót do tego piekła politycznej wojny w związku z tymi wyborami prezydenckimi. A nie ma się co oszukiwać, że pan marszałek Szymon Hołownia jest w centrum uwagi. I nie ma się też co oszukiwać, że przy tak słabym poparciu społecznym, właściwie w upadku poparcia społecznego, no może nie dać rady. Nie, że to jest temat nie do udźwignięcia politycznie i psychologicznie. Także życzymy zdrowia panu marszałkowi, pozdrawiamy pana marszałka i prosimy o rozważenie i poważne potraktowanie propozycji widza, że ratunkiem dla marszałka Szymona Hołowni może być L4. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Życzę bardzo miłego popołudnia. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym nagraniu.